Cześć kochani, witam Was ciepło ponownie na kanale Basi To Pasi. Dzisiaj zapraszam na troszkę innych ulubieńców, ponieważ będą to ulubieńcy niekosmetyczni. Musicie mi wybaczyć, ale ostatnimi czasy mniej jakoś testuję kosmetyków, chociaż postaram się nadrobić i myślę, że we wrześniu będę miała kilka polecajek, mam nadzieję, bo planuję trochę nowych rzeczy potestować w końcu. Natomiast dzisiaj, pierwszy raz od dawna, ulubieńcy niekosmetyczni, tak naprawdę pierwsza rzecz, o której wspomnę, gdzieś z tymi kosmetykami ma związek, natomiast pozostałe kompletne in, inne kategorie, kulinaria, e, telewizja, dowiecie się w swoim czasie, także okej. Jeżeli ten temat Cię interesuje, to zapraszam dalej do oglądania. Zaczynamy. Na wstępie bardzo przepraszam, jeżeli mówiłabym przez nos. To niestety, ale jeszcze jestem przeziębiona i to dość długo trwa. Mam fatalny kaszel, więc mam nadzieję, że mnie tutaj nagle nie złapie. Zaczynamy sobie od ulubieńców i ulubieńców tych jeszcze trochę muskających kosmetyki, mianowicie lakiery do paznokci. Ja wiem, że jestem dinozaurem i jedną z niewielu już osób, które malują się zwykłymi lakierami. Natomiast wiem, że jeszcze kilka takich dziewczyn na pewno się znajdzie, więc jeżeli któraś z Was nie ogląda i używa, nie chodzi do kosmetyczki, <gasps> wow, tylko sama maluje paznokcie, to jest pierwszy szok, a drugi szok zwykłymi lakierami, niehybrydowymi, to zapraszam dalej do oglądania. Polecajka. Najlepsza firma, jak dla mnie, firma Inglot. Serdecznie Wam polecam. Przetestowałam różne przez wiele lat, naście lat lakiery, wiele różnych marek i powiem Wam szczerze, że te z Inglota mają najdłuższą trwałość, na bardzo ładne kolory, są takie klasyczne. Na pewno znajdziecie w każdy kolor tęczy, jaki Wam się marzy. Ale przede wszystkim trwałość i w ogóle wygląd. Te paznokcie wyglądają jak od manikiurzystki, naprawdę bardzo ładnie. I teraz właśnie dokupiłam sobie kolejny raz ten sam kolorek i tu, moi drodzy, mamy kolor, żeby nie pomylić, to są numery osiemset siedemdziesiąt cztery i jego mogę Wam serdecznie polecić. Te lakiery kosztują trzydzieści pięć zeta i to jest taki odcień nudziakowy. No dla mnie to jest idealne, bo to jest taki nude, taki bardzo elegancki, pasujący do wszystkiego tak naprawdę i do jakichś klasycznych stroi, i do takich na przykład bardziej, tak jak ja teraz, um, żywych odcieni. Ze wszystkim Wam się stopi, pięknie wygląda, mam go tylko na nogach, ale już mi schodzi. E, pomalowane na dłoniach jeszcze nie zdążyłam, bo dzisiaj mamy dzień z mopem, znaczy no nie z mopem, ale dzień sprzątania. E, także serdecznie Wam polecam. E, inne kolory, które też bardzo lubię, ale powinnam je odnowić, bo one już długo stoją, ale o dziwo, nawet po tych dwóch latach, jakoś tak, czy trzech, e, całkiem nieźle się trzymają. E, to czerwień, gdybyście lubiły taką klasykę gatunku, czyli właśnie też odcień czerwony, to polecam Wam numerek dziewięćset dwadzieścia cztery.
Spiszę Wam to w opisie tego filmu. Te numery, albo taka szarość, też bardzo fajne, bo nie jest to srebro, tylko to jest stricte taki szary odcień, jeżeli takiego lubicie, też mocno się nie, wybija, nie wybijające, a wolicie takie niż beże, to to jest trzysta sześćdziesiąt cztery. Też mogę polecić. Takie chyba moje ulubione z Inglota i coś, co jest totalnym must have'em, co trzeba mieć, jeżeli już w Inglocie będziecie, to kupić sobie tak zwany Dry and Shine. Ja właśnie mam dokupiony wkład, a mianowicie, moje drogie, to jest taki wysuszacz, no nie wiem jak powiedzieć, dry and shine, tak? Czyli coś, co spowoduje, że te paznokcie będą ładnie błyszczały, ale najważniejsze, że dużo szybciej lakier schnie, czyli nie trzeba z tym lakierem, wiecie, czekać i czekać i czekać. E, może no nie stanie się to w pięć sekund, ale mimo wszystko jest szybce, szybciej schnie e, płytka paznokcia, e, lakier na niej e, niż bez tego. I fajna opcja, pięć zeta drożej macie, kiedy kupicie go z taką pompeczką. To wygląda w ten sposób, że tutaj sobie odkręcacie i macie taką pipetę, o może tak, pipetę i po prostu sobie wylewacie, wiecie, kropelkami na paznokcie. A jeśli już macie takie opakowanie i macie tą pipetę, to wystarczy dokupić sam wkład. Zawsze pięć zeta taniej. Także macie buteleczkę i to po prostu macie korek, odkręcacie i sobie wymieniacie, tak, na pipetę. Także serdecznie polecam, to jest tak ode mnie. Jeśli chodzi już jeszcze o lakiery, to jeżeli chodzi o taki cover, czyli coś, tą warstwę taką nawierzchnią, to z firmy Kiehl's też już kilka, jest tu mamy trzecie opakowanie i mogę Wam serdecznie polecić. To się dokładnie nazywa Akrylowa Moc, preparat nawierzchniowy Top Coat. Naprawdę fajny, rzeczywiście dobrze działa i ma też spoko pędzelek. Serdecznie Wam polecam z Lidla, to jest Chef Select, Chef Select chyba, zupa krem z pomidorów z bazylią. Przepyszna. Z tej samej firmy jeszcze jadłam pieczarkową i była taka se, średnia, ale ten krem z pomidorów jest zajebongo. Także serdecznie Wam polecam, ma dobry skład i do niego na przykład polecam Wam kupić sobie ciecierzycę, taką w słoikach, e, odsączyć, wiecie, umyć w wodzie ciecierzycę, doprawić, e, oliwa, papryka wędzona, trochę papryki ostrej, czosnek, wstawić, wyłożyć na blachę, na papier, wstawić do piekarnika, nie wiem, na dwadzieścia minut, na sto dziewięćdziesiąt stopni i zrobić sobie z tego takie grzanki ala z ciecierzycy. Wrzucić do tej zupki i macie po prostu obiadek. Coś pysznego. Natomiast mój mąż, jeśli chodzi o te zupy, to jest fanem, to jest ta sama firma, Zupa Inspiracja, tak się nazywa, tajska, z ekstraktem z kokosa, czerwonym curry i limonką. Także mój mąż lubi takie smaki, więc też mogę Wam polecić, jeżeli lubicie takie tajskie zupy. Także te dwie. Tajska i krem z pomidorów u nas goszczą. No, gościły często w sezonie letnim. Aż się zaczerwieniłam, bo znowu kaszlę. To moi drodzy, już kiedyś Wam polecałam pierożki. Też do kupienia w Lidlu. My jesteśmy mega Lidlowi. E, pierożki, które nazywają się gyoza, chyba tak. I teraz e, pojawiły się dwa nowe, nowe smaki, co one są akurat z e, Konspola, z firmy. E, ale tak naprawdę przyrządzanie jest to samo, co tych takich standardowych. W standardowej ofercie Lidla mamy pierożki gyoza, które są albo z warzywami, albo z kurczakiem. Ja Wam mówiłam, że z kurczakiem polecam, z warzywami dla mnie były jakieś kwaśne i mi nie smakowały. A te z kurczakiem i tak mają tam w środku jakąś kapustkę czy coś i naprawdę są bardzo dobre. Natomiast te są jeszcze lepsze i tu mam dwie, dwa smaki. Teraz był akurat, nie wiem, Go Asia, tak? Czyli był jakiś chyba tydzień azjatycki, były do kupienia, może dalej są. Jedne to jest smak Japonii właśnie, to są pierożki gyoza z wieprzowiną, z czerwoną etykietą, a z pomarańczową etykietą są z wołowiną. Mojemu mężowi, o dziwo, bardziej smakowały z wołowiną. Jak dla mnie te z wołowiną są przepyszne, ale one są bardzo podobne do kurczaka, wnętrze mają takie same, tylko innego rodzaju mięsa. Natomiast z wieprzowiną są trochę ostrzejsze, delikatnie szczypi, ale bardzo delikatnie. Więc pytanie, co, co Wam bardziej pasuje. Mi jedne i drugie bardzo smakowały. <coughs> Także i jedne, drugie Wam serdecznie polecam do zjedzenia. Jeśli chodzi o rzeczy jedzeniowe, to ten temat jeszcze wiecie, jeszcze będę go wałkować. Kolejna rzecz, którą chcę Wam polecić, to zdrowe, niezdrowe, ponieważ niestety w składzie jest trochę cukru. Nad tym ubolewam, ale chciałabym Wam w cudzysłowie zdrowe chipsy polecić. Mianowicie mój mąż kupił znowu w Lidlu. Jest to Long Chips Grilled Paprika. Mam zdjęcie, także Wam zaraz wrzucę na przebitce. Bardzo fajne chipsy, takie śmieszne, to są chipsy warzywne, które są długie. One są takie mega długie, to jest cały taki pasek i tych pasków jest chyba kilkanaście, ale naprawdę są przepyszne. Mój mąż sobie wziął jakieś chyba ostre, ja miałam po prostu paprykowe, smaczne, wiecie, z normalnym takim dobrze doprawione. Tak jak mówię, no jedyny minus, jeżeli chodzi o skład, no to cukier tam gdzieś występował chyba na piątym miejscu czy czwartym, nie pamiętam. Więc średnio. Kolejna rzecz, lody. Nie pamiętam, czy już Wam polecałam te lody, czy nie. Mam nadzieję, że nie. To chciałabym polecić lody, które też są do dostania w Lidlu, ale to już ostatnia rzecz z Lidla, obiecuję. Mianowicie firmy Vemondo. Bardzo lubię tę firmę, ponieważ z niej też smakują mi jogurty kokosowe, które kupuję i które na co dzień po prostu ujeżdżam i jem z owocami i z płatkami. Natomiast tym, radę, tym razem szukałam lodów, które będą mm, bez cukru, wegańskie najlepiej. Niestety na ten moment nie udało mi się znaleźć tych dwóch połączeń. Albo są lody bez cukru, albo są wegańskie. I w przypadku tych lodów to one są z cukrem. Co prawda chyba z obniżoną ilością cukru, ale on występuje. Natomiast są wegańskie. I na tym też mi zależy, ponieważ ja mam problem z mlekiem krowim.
Moja cera tego nie lubi. E, także tutaj mamy zamiennik. Tutaj, o ile się nie mylę, to mamy mleko chyba migdałowe. One są na mleku migdałowym. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam. I są to lody Vemondo, wegańskie Choco Brownie Love. Przepyszne, ponieważ one mają kawałki ciasteczek jakby takich brownie, także naprawdę Wam polecam. I ostatnia rzecz, którą chciałabym Wam polecić, jeżeli chodzi o rzeczy jedzeniowe, to serdecznie polecam, jeżeli jesteście z Warszawy albo z okolic Warszawy, cukiernię. I te, cukier-, te cukiernie to w ogóle jest sieć, one są w Warszawie, są też w Poznaniu i możliwe, że jeszcze w jakimś mieście, nie chcę pomylić, w Warszawie jest ich kilka. Mianowicie cukiernia nazywa się Fit Cake. Ja akurat byłam w Żoliborzu, znaczy na Żoliborzu, gdzie bardzo nam się z całą rodziną podobało. A mianowicie jest to cukiernia, w której wszystkie produkty są bez cukru. Także to jest coś rewelacyjnego jak dla mnie. Macie tam ciasta, ciasteczka, torty, soki owocowe, lody, kawę, nawet do kawy taka, no pierdoła, tak? Macie podawaną saszetkę, która nie jest z cukrem, tylko macie tam ksylitol, e, czy erytrol, erytrol, przepraszam. Także jak dla mnie naprawdę spoczko, dziesięć na dziesięć. Jeśli chodzi o ciasta, były przepyszne. Co więcej, nie dość, że są bez cukru, to macie do wyboru, do koloru dla każdego alergika, ponieważ są też wersje keto, są wersje bez laktozy, czyli jak dla mnie, które nie są na mleku krowim, wersje wegańskie, bez tego, nie glukozy, tylko bez, bez glutenu. Także naprawdę coś pysznego. To, co najbardziej Wam polecamy i jak będziemy dla mojej córki tort tam w ogóle zamawiać, to jest to ciasto, teoretycznie, ale wiele osób traktuje je jako tort, bo tak wygląda. Malinowa chmurka, coś przepysznego, gdzie biszkopt jest świetnie nasączony, jest mięciuśki, no, rozpływa się w ustach i biszkopt jest robiony na mm, bazie mąki gryczanej białej, chyba tak. W ogóle tego nie czuć, naprawdę jest fenomenalny. A krem jest robiony na bazie mleka kokosowego, gdzie kokosa w ogóle nie czuć. Nawet nutki kokosa nie czuć w tym cieście. Także serdecznie Wam polecam. Także na pewno malinowa chmurka, Keto King, przepyszne ciasto, takie czekoladowe, bardzo dobre. No i tiramisu, keto tiramisu. Niestety dla mnie najmniej odpowiednia opcja, chociaż była przepyszna, z tego względu, że w keto tiramisu no już mamy mleko krowie, bo jest śmietana. Natomiast też było przepyszne. Ostatni ulubieniec, w końcu udało mi się coś obejrzeć od deski do deski i chciałabym Wam polecić dokument, na którym bardzo mi zależało od czerwca, odkąd tylko się pojawił końcówki czerwca, czyli już dwa miesiące temu, żeby go obejrzeć. Mianowicie chodzi tutaj o Halftime, czyli o dokument o Jennifer Lopez. Sama nie wiedziałam dokładnie, jak to będzie wyglądało. Myślałam, że to jest dokument o całej jej twórczości, nie do końca. Tak naprawdę Halftime mogłam się domyślić po Tytule. Jest to dokument nakręcony chyba, tak mi się wydaje, z okazji jej pięćdziesiątki, czyli jak Jennifer Lopez skończyła pięćdziesiąt lat. Oczywiście opisuje tam swoje początki kariery, opisywane jest też jej życie prywatne, jaki to miało impact na jej życie takie zawodowe, jak to się wszystko przeplatało. To, co mnie najbardziej zaskoczyło, to chyba dwie rzeczy. Jedna, jak rozpoczynała się jej kariera, bo nie wiem jak wy, ale ja obstawiałam, że ona była piosenkarką i później się pojawił ten motyw aktorski. A tu się okazuje, że ona w pierwszej kolejności była tancerką, no to w sumie wiedziałam. Zaczęła grać w filmach, bo ją to interesowało. I dopiero później, kiedy zagrała Selenę, to zainteresowała się śpiewem i stwierdziła, że chciałaby też śpiewać i ona chce robić wszystko. Także człowiek orkiestra, więc to jest pierwsza rzecz, która mnie tak jakby zdziwiła, już dokładnie tego nie pamiętałam. Wiem, że jako młoda dziewczyna jej słuchałam, natomiast teraz się okazuje, że Jennifer Lopez, kiedy wypuszczała pierwsze swoje single, to aż taka super młódka nie była, jednak już swoje lata miała, więc rzeczywiście wcześniej się zaczęła ta jej kariera taneczna, później aktorska, dopiero później wokalistki. Natomiast druga rzecz, która mega mnie ujęła i można ją lubić, można jej nie lubić, ja akurat Jennifer Lopez lubię, nie to, że jestem jakąś super fanką i bym, chociaż na koncert bym poszła, nie powiem, z tymi starymi hitami, przy których się nieraz bawiłam na dyskotekach. Natomiast nie o tym. Podziwiam ją za hart ducha i za pracowitość, bo to widać. To jest babka, która jest starsza ode mnie, jest po pięćdziesiątce, a ma dużo lepszą kondycję niż ja. Jest po prostu, no wszystko jest takie tip-top. To widać, że ona pracuje nad choreografią, oczywiście ma osoby do pomocy, ale zbiera inspiracje, to są jej pomysły, ona wymyśla teksty, ona ma jakiś pomysł też na, nie wiem, na, na daną postać, tak, w filmie. Także super. Jeżeli chodzi o filmy, no to też jest, zdania są podzielone. Nie powiem, według mnie Jennifer Lopez nie jest jakąś wybitną aktorką, e, to jest moje zdanie, natomiast też nie jest najgorszą, moim zdaniem są gorsze. E, więc ja lubiłam filmy, w których ona grała. O dziwo ten, o którym najwięcej się mówi w tym dokumencie, e, czyli to były Hustlers, jak one się nazywały? Nie pamiętam dokładnie nazwy. W każdym razie ten film o stripteaserkach. Wygrałam w konkursie bilety, poszliśmy z mężem do kina, ja wtedy byłam w ciąży z moim synkiem. No nie powiem szczerze mówiąc, my osobiście uważaliśmy, że to był stracony czas. I dobrze, że ja dostałam te bilety, a nie, że je kupiliśmy, bo ten film nam się nie podobał. Wiem, że ona była nominowana do jakiejś nagrody, tak? I jej nie otrzymała, chyba do Złotych Globów. Natomiast nie ujmuję jej kunsztu, bardzo ją lubię, głównie ją cenię właśnie jako tancerkę, jako piosenkarkę i uważam, że jeżeli w jakimś tam zakresie lubicie Jennifer Lopez, czy właśnie od strony aktorskiej, czy tylko od strony tanecznej, czy od wokal- strony wokalistki, to warto jest ten dokument obejrzeć, bo jest naprawdę ciekawy.
Naprawdę ciekawe. Początek musiał się troszeczkę rozgrzać, może było lekko nudno, ale im dalej w las, tym bardziej mnie wciągał i daje jakąś taką nową perspektywę na jej osobę, tak myślę. Także ja od siebie serdecznie Wam polecam. Dobrze, kochani, to już byli wszyscy ulubieńcy. Ja po prostu mam wrażenie, że mówię jak kaczka jakaś e, przez ten mój zatkany nos, także będę już kończyć. Dajcie koniecznie znać, czy ci ulubieńcy Wam się podobali, mimo wszystko, że nie było za bardzo kosmetyków. Obiecuję poprawę w przyszłym, w przyszłym miesiącu. Także wiecie, trzymajcie mnie za słowo. A ja w tym momencie się już z Wami żegnam i życzę miłego dnia. I po raz kolejny prośba do Was. Jakie filmy chcecie oglądać, co nagrywać, bo powiem Wam szczerze, że moja... E, mam trochę pomysłów, najwięcej pomysłów na, mam na top kosmetyki danej marki kosmetycznej bądź danej kategorii, bo sporo filmów Wam wiszę, no ale nie samymi kosmetykami człowiek żyje, więc dajcie znać, albo nie samymi polecajkami. Także dajcie znać, dać, dać co macie ochotę, na jakie filmy, czy vloga, czy no denko to niedawno było, czy malowanie wspólne, czy rutyna pielęgnacyjna, czy moda i co z mody byście obejrzeli, dajcie znać koniecznie. Kciuki pod dzisiejszym filmem, komentarze, komentarze mile widziane, a ja już się żegnam, życzę miłego dnia. Buźka, pa!